Dziś w programie. Głośno w Drawsku Pomorskim. Polskie i amerykańskie jednostki zmechanizowane odbywają wspólne ćwiczenia. Czołgi PT-91 Twardy sprawdzają się w błocie, śniegu i na mrozie. Te z pierwszej Brygady Pancernej, mimo zimowych warunków, ruszają w pole, by ćwiczyć taktykę obrony Warszawy. Polskie i amerykańskie wojska zmechanizowane ramię w ramię ćwiczą na poligonie w Drawsku Pomorskim. Żołnierze 12. Brygady Zmechanizowanej, znanej ze skuteczności działań na KTO Rosomak i korzystający z niezawodnych strajkerów, amerykańscy kawalerzyści porównują swoje doświadczenia i techniki szkolenia, ucząc się od siebie nawzajem.
Zespół, który teraz ćwiczył, na punkt amunicyjny pobrać amunicję. Pierwsza drużyna na linię wyjściową. Tutaj ćwiczymy jeszcze raz na sucho. Przygotuj się. Ognia! Przygotowujemy się do ćwiczenia z kompanią amerykańską. Realizujemy strzelania według ich ćwiczeń, czego nasi żołnierze wcześniej nie realizowali. Dlatego na razie przygotowujemy się na sucho, ćwiczymy bez ostrej amunicji procedury podczas strzelania. Następnie po kompanii amerykańskiej nasi żołnierze będą wykonywać strzelanie amunicją ostrą. Przygotuj się! Obserwujemy cel. Ognia! Na wprost marsz!
Strzelanie według tej normy amerykańskiej opiera się na typowej pracy na broni indywidualnego żołnierza. Jest to strzelanie o tyle ciekawe, że skupia się przy użyciu ostrej amunicji na posługiwaniu się bronią ze szczegółami typu zmiana magazynka czy ukierunkowanie broni w kierunku celu oraz na prawidłowej postawie strzeleckiej i utrzymania środka ciężkości.
Ognia! Rozładuj! Przejrzeć broń!
When I give you a sign to start shooting, then we will proceed left flank with US and right after that right with Polish soldiers.
Gdy dam wam znak do rozpoczęcia strzelania, rozpocznie lewa flanka z żołnierzami amerykańskimi, a potem prawa z polskimi. W porządku?
Is all right?
Tak, doskonale.
All right, let's do it.
Dobra, to zaczynamy.
On a commander ready.
Na komendę przygotuj się, namierzacie cel. Sprawdzacie strefę wokół, a na rozkaz ognia otwieracie ogień.
Ready.
Przygotuj się, ognia.
This exercise focuses on reflective fire training.
To ćwiczenie koncentruje się na prowadzeniu ognia.
So given a command, the soldier facing movement, facing the target, bringing his rifle up and engaging target.
Na rozkaz żołnierze zmieniają kierunki, zwracają się do celu, unoszą karabin i strzelają. Muszą reagować szybko i celnie strzelać.
So he has to be able to react quickly and fire accurately.
Przygotować się. Ognia. Przygotować się. Ognia. Wstrzymać ogień. Ruszamy do linii na 10 metrów.
Our ordinary focus is at longer distances.
Zazwyczaj strzelamy z większych dystansów.
So at least twice a year we try to improve our accuracy, focusing on just short range, and this will allow us to go into more mountain type training.
Dwa razy do roku staramy się jednak popracować nad strzelaniem na krótkie odległości. To zwiększa różnorodność naszych ćwiczeń. Dobra, teraz będziecie strzelać pojedynczym.
Przygotuj się! Ognia! Zabezpieczamy i w dół. Ognia!
I think many soldiers from our they do it the first time in their life.
Moim zdaniem wielu naszych żołnierzy ćwiczy takie strzelanie po raz pierwszy.
So when I was a young lieutenant, we didn't have it was we started going to Afghanistan pretty often
Kiedy byłem młodym porucznikiem, my również nie prowadziliśmy tego rodzaju strzelań. Rozpoczęliśmy je, odkąd w czasie misji w Afganistanie wielu naszych żołnierzy musiało strzelać nie tylko na duże dystanse, jak 300 metrów.
and not just doing the long distance,
Wtedy wprowadziliśmy strzelania dynamiczne na krótkich dystansach, czyli ten rodzaj treningu strzeleckiego.
close quarters, is what we call this training. As a Stryker company, I've got 3 platoons that I can move to battle as quickly as possible.
Nasza kompania strikerów składa się z trzech plutonów, które mogą nas transportować na teren działań w najszybszy możliwy sposób.
One of the things that we like to do when we utilize our Strykers is actually dismount from the Strykers as far back from our objective as we can.
To, co lubię w strikerach, to fakt, że umożliwiają nam spieszenie przez tylną część wozu możliwie blisko wyznaczonego celu. Daje nam to dużą dowolność działania, dowolność w przemieszczaniu się jednostki niezależnie od postawionego zadania.
That way we can allow ourselves the freedom to move as squads to whatever objective that is. It also allows us to utilize our dismounted weapon systems, which are javelins, 240s, things of that nature, to engage whatever we have and then maneuver trucks to support us.
Umożliwia nam to również użycie naszej przenośnej broni, jak pociski rakietowe Javelin czy karabiny maszynowe. Możemy też liczyć na wsparcie wozów i ich załóg.
In front of you, you can see a Stryker vehicle. This
Przed Wami stoi wóz bojowy Stryker. Ten egzemplarz to wersja przeznaczona do transportu piechoty.
got 8 wheels, and it can move quite quickly in the vicinity of 90 kilometers per hour.
Ma 8 kół i może poruszać się dosyć szybko, na utwardzonych drogach nawet do 90 km na godzinę.
And then that would be on a paved road, a little bit slower on a closed road.
Na drogach nieutwardzonych będzie to oczywiście nieco wolniej.
The weaponry that you see on it, this version is a 50 caliber M250 cal.
Broń, którą na nim widzicie, to wielkokalibrowy karabin maszynowy M2, który strzela pociskami o kalibrze 12,7 mm.
It shoots 12.7 millimeter bullets, and it's fully automatic.
Jest w pełni zautomatyzowany, ma system zdalnego sterowania, dzięki czemu strzelec pozostaje wewnątrz pojazdu i stamtąd prowadzi ostrzał wybranych celów.
It's got a remote weapon system, so the gunner for this vehicle actually stays inside and engages target.
It'll hold about 9 people. The crew of the Stryker vehicle itself is 2, in addition to the 9 that can dismount.
W środku można przewozić 9 ludzi, a sama załoga wozu to 2 osoby.
We have had the ability to work with Wolverines, Rosomaxes, I guess that's the most ways of calling it.
Do tej dwójki załogi dodajemy 9-osobowy desant. Możemy współpracować z bojowymi wozami piechoty i rosomakami, jak je nazywacie.
The weapon system that is on the Rosomax is about twice as large the caliber as ours.
Rosomaki posiadają uzbrojenie o prawie dwukrotnie większym kalibrze. Macie więc trochę większy dystans i siłę rażenia niż my.
So you've got a little bit more distance, a little bit more stopping power than we do.
Ale system naprowadzania jest identyczny, a zdolności pokonywania przeszkód podobne.
The targeting system is similar. Their ability to go over terrain is very similar.
Jedyna różnica, że u nas jest nieco mniejszy prześwit między podłożem a podwoziem, ale oba te wozy to wyśmienite jednostki.
The only difference is we have a little bit less less but still two great vehicles, yeah.
November 01, tu Snake, na moim kierunku wykryłem 4 KTO przeciwnika, odbiór.
Snake, Snake to November 01. Wykryte cele ostrzelać bronią pokładową. Odbiór.
November 01, tu Snake, odebrałem, wykonuję odbiór.
Ćwiczymy tutaj z Amerykanami już prawie 2 tygodnie i mamy tutaj dwie różne doktryny. Można powiedzieć, że dwa różne rodzaje wojsk. Amerykanie też to są piechota zmotoryzowana, ale przygotowują się troszkę inaczej do wojny niż nasze pododdziały piechoty zmotoryzowanej. Więcej używają swoich wozów bardziej do dostarczenia w miejsce, z którego później następnie żołnierze przechodzą i prowadzą działania. My tutaj prowadzimy jako piechota zmotoryzowana działania wspólnie z wozami, oni oddzielnie. Trzeci batalion jest najmłodszym batalionem w 12 Brygadzie. Jeszcze nie posiadamy żołnierzy, którzy mają 12 lat służby. Niemniej jednak rośnie duże zainteresowanie wśród żołnierzy przedłużeniem tych kontraktów. Są w batalionie żołnierze 10-11-letni i z niecierpliwością oczekują decyzji o przedłużeniu zawodowej służby wojskowej dla nich.
Jest wielu ludzi, w tym ja, którzy tu pracują, całe życie wkładają w tą pracę, w służbę bycia żołnierzem i chcieliby to robić jak najdłużej, ile mają sił, tak?
To jest mój sprzęt UKM. Zasięg 1500 metrów. Pocisk leci 840 metrów na sekundę, nie?
November 01 tu Eagle 01, zużycie 100, odbiór.
Rozładuj broń, rozładuj broń.
Niepokój. Fantastycznie. Całkiem nieźle. Jestem gotowy.
Na plecach mamy plecak piechoty górskiej, w którym znajduje się kamizelka taktyczna z wkładami balistycznymi. Wszystko razem waży około 20-25 kg. Dodatkowo jest hełm, butelka wody.
No teraz to już jest koncentracja, tak? Teraz jesteśmy skoncentrowani, wiemy dokładnie, co mamy robić, damy z siebie wszystko, mamy godnych rywali, ale praktycznie jestem pewny, że damy radę.
3, 2, 1, start.
Meta, meta, tu start, odbiór. Pierwsza drużyna ruszyła.
Obawiam się tego, że będziemy mieli tam tylko 5 minut na założenie kamizelek, hełmu, plus jeszcze włożenie tych płyt kuloodpornych do kamizelki. To może sprawić trochę problemu, ale mam nadzieję, że się wyrobimy w ciągu 5 minut.
Dobra, panowie, rozbieramy się. Na luzie zdejmij plecak.
O, znakomita przeprawa przed strzelaniem. Daję w kość, ale było dobrze.
Rywalizacja jest bardzo dobrą rzeczą. Rywalizujemy i z kolegami z US Army. Bardzo dobrze nam idzie ta rywalizacja jak dotychczas. I rywalizujemy również ze sobą. To jest zdrowa rywalizacja. Panowie, pamiętajcie tylko o jednym, proszę was. Sprawdźcie przełącznik rodzaju ognia, żeby nie poszło wam serią, tak? Jasne. Pełna koncentracja, tam nie ma czasu. Zobaczcie na nich, dopiero przybiegli.
Przygotować się 5 strzałami, pojedyncza, do tarczy, ognia, 5 strzałów.
Przygotować się. Ognia. Tylko jeden strzał jest poza głównym celem, czyli stracił tylko jeden punkt.
Ramię w ramię polscy i amerykańscy żołnierze wykonali to zadanie. Oczywiście są zespoły z najlepszym czasem i z najlepszym wynikiem, ale ogólnie nie o to tutaj to chodziło. Chodziło o ten duch zespołowy i radość żołnierzy, które widać ich podniecenie na twarzach, kiedy liczą te wyniki, kiedy razem idą do tarcz i to było najważniejsze w tej rywalizacji.
Czołg PT-91 Twardy to gruntownie zmodernizowana konstrukcja oparta na czołgu T-72. Służy w polskiej armii od lat 90. XX wieku. Twarde służą m.in. w pierwszej Warszawskiej Brygadzie Pancernej, której siedziba mieści się w podwarszawskiej Wesołej.
Żeby zacząć jazdę czołgiem, to trzeba sprawdzić, czy są płyny eksploatacyjne, oleje, płyn chłodniczy. Również sprawdzamy naciągnięcie gąsienic. Widać właśnie wyraźnie, gąsienica jest opuszczona. Po chwili, jak załoga zaraz zacznie naciągać gąsienicę, będzie widać, jak ona idzie do góry i się napręża. Po naciągnięciu przez załogę gąsienicy poprzez klucz wyraźnie widać, że ta gąsienica jest już naciągnięta, nie jest opuszczona. Możemy przystąpić do opuszczenia klapy osłony, a następnie zamknąć błotnik, założyć błotnik i możemy przystąpić do dalszej jazdy.
Uwaga pluton, stawiam rozkaz bojowy. Przeciwnik prowadzi działania zaczepne na ogólnym kierunku. Siedlce, Warszawa. Jego pododdziały pierwszorzutowe aktualnie zajmują miejscowość Mińsk Mazowiecki. Nasz pluton otrzymał zadanie działać jako bojowy patrol rozpoznawczy. Rozpoznać drogę podjazdu kompanii. Droga Zielonka, Sulejówek. W razie potrzeby wiązać przeciwnika walką, jeżeli jest to niemożliwe, zająć stanowiska ogniowe, czekać na siły główne kompanii. Jakieś pytania?
Tak.
Załogi do wozu! Kombajny 11, tu 11. Wykonać 200, 20, 2. Do rejonu wykonywania zadania w kolejności drugi, mój, trzeci, czwarty. Naprzód!
Tematem dzisiejszych zajęć jest pluton czołgów w działaniach taktycznych. Zostało zaplanowane kilka epizodów, właściwie zagadnień, które ma zrealizować dowódca plutonu. Mianowicie wykonanie marszu, zajęcie rubieży ogniowej, obserwację i wykrycie przeciwnika oraz zwalczanie go na określonym kierunku, jak również przeprowadzenie kontrataku oraz zajęcie określonego obiektu. Takie zadanie dostał dowódca plutonu od dowódcy kompanii.
Dowódca plutonu otrzymał rozkaz wykonania marszu patrolowego. Jego celem jest rozpoznanie drogi. W momencie ataku ogniowego przeciwnika para patrolowa zajęła rubież ogniową. Siły wroga są jednak przeważające. Na sygnał grom dowódca plutonu wycofuje patrolową parę.
Podczas tych zajęć sprawdzane są umiejętności poszczególnych dowódców oraz ich reakcje na kolejne zagadnienia bądź epizody i sytuację taktyczną. Wszystkie elementy są wykonywane na komendy i powinny być wykonywane jednocześnie przez wszystkich dowódców załóg. Jeżeli dowódca plutonu podaje komendę do wykonania, wszyscy dowódcy załóg powinni wykonać to jednocześnie.
Ugrupowany pluton wykonuje kontratak. Cztery czołgi rozwijają się w linię bojową i zwalczają przeciwnika. Sukces sprawia, że pada komenda rozpoczęcia pościgu za wycofującym się przeciwnikiem.
Pluton baczność! Załogi do wozów! Dowódcy czołgów! W szeregu frontem do mnie zbiórka! Spocznij. Ćwiczenie oceniam jako dobre, o ile mogłem zobaczyć tak z czołgu. Wszystkie wasze działania zostały wykonane prawidłowo. Tutaj widzę, trzecia załoga miała problem z gąsienicą, no ale wiadomo, warunki mamy tak zimowe. Nie wiem jeszcze jak dowódca kompanii. Ja oceniam ćwiczenie bardzo dobrze. Czy macie panowie jakieś uwagi odnośnie przebiegu ćwiczenia? Czy mieliście jakieś problemy, o których nie było czasu zameldować?
Brak.
Żadne ćwiczenie taktyczne nie polega tylko i wyłącznie na wyjeździe w pole. Większość pracy tak naprawdę, większość czasu jest spędzana właśnie tutaj na parku. Zwłaszcza teraz, kiedy mamy porę zimową, temperatury są bardzo niskie, sprzęt ma problem z odpaleniem, dlatego trzeba kilkanaście, nawet jeszcze wcześniej, kilkadziesiąt minut wcześniej przyjść, odpalić podgrzewacze, żeby po prostu ten sprzęt był w stanie działać tak jak należy.
Po powrocie po zajęciach załoga czołgu odbywa tak zwaną obsługę, czyli to jak widzimy na załączonym obrazku, dział nowy wyjmuje całe uzbrojenie z czołgu ze środka. Tutaj w tym przypadku jest karabin PKT-72, a kierowca czołgu mierzy stan oleju w silniku. Ten czołg PT-91 twardy jest wdzięczną maszyną, my o niego dbamy, on dba o nas, spełnia każde nasze oczekiwania. Tutaj jeżeli padnie elektronika, możemy wszystko ręcznie po prostu robić, wszystko jest tak jakby dublowane. Nie jesteśmy zostawieni po prostu sami sobie. Możemy po prostu kombinować, żeby wykonać odpowiednie zadanie stawiane przez naszych przełożonych i dowódców.